Highlightem takim debaty, jedynym momentem, w której coś się wydarzyło takiego z gadżetami, był moment, kiedy najpierw Karol Nawrocki wyciągnął dwie flagi, pol- polską biało-czerwoną oraz tęczową. Powiedział, że on tutaj stawia sobie biało-czerwoną.
Bo on zawsze z biało-czerwoną.
Tak jest, on zawsze pod flagą biało-czerwoną, niczym wojna polsko-ruska, i y, drugą flagę tęczową zaniósł Rafałowi Trzaskowskiemu. Rafał Trzaskowski bardzo spokojnie, bardzo w opanowany sposób, y, krótko później schował ją sobie pod pulpit, tę flagę tęczową. Bardzo dyskretnie, bardzo. I później nastąpił wielki moment polityczny Magdaleny Biejat, która powiedziała, bardzo szybko skończyła odpowiadać na jedno ze swoich pytań i powiedziała, że skoro został jej jeszcze czas, to ona w takim razie, jeżeli pan Rafał schował flagę tęczową, to ona ją chętnie przejmie, bo ona się tego nie wstydzi i ona chce być prezydentką wszystkich Polaków, również tych niehetero. Prezydenta wybierają wszyscy.
Tak, i to, to zdecydowanie był, no, myślę, że najbardziej taki medialny, viralowy moment tej debaty. Jedna rzecz, która jeśli ma szansę się przebić, no bo było bardzo, bardzo dużo takich po prostu mm, politycznego, nie wiem, boksu w tych pytaniach wzajemnych. Nawrocki wszystkie pytania zadał Trzaskowskiemu, Trzaskowski wszystkie pytania zadał Nawrockiemu i tak dalej, i tak dalej. Większość kandydatów zadawała pytania albo Nawrockiemu, albo Trzaskowskiemu i, i tak naprawdę trudno z tego cokolwiek zapamiętać. Jeśli coś zostanie zapamiętane, to jest ten gest Magdaleny Biejat. I to w ogóle jest taka sytuacja, gdzie jak się planuje debatę po prostu prezydencką, to sztab Magdaleny Biejat mógłby po prostu miesiąc myśleć o tym, jaki po prostu, jak tu przygadżecić, żeby, żeby taki efekt uzyskać i by tego nigdy nie, nie wymyślili, nie uzyskali. A, a Rafał Trzaskowski w, wspólnie z Karolem Nawrockim jej po prostu to dali, no nie na talerzu może, no bo ona musiała też jakby w, tam, w tamtej chwili to wymyślić, ale, ale to było e, gratulacje dla Magdaleny Biejat, zobaczyła po prostu she saw an opening and she took it.